Siemanko, z strony Mafia Rolnik. Dzisiaj dopiero pierwszy, kolejny odcinek z przedstawiania modeli maszyn rolniczych. No, także pierwszym naszym tutaj maszyną rolniczą jest opryskiwacz Termit, najstarszy model jaki był. Ten model posiada rozkładane ramiona. Tak na centymetr to nie wiem ile. Brakuje mu jeszcze tych rozkładańców, takich mniejszych, ale nie udało mi się zrobić. Opryskiwacz trochę był robiony, zdjęcie z internetu miałem. Reszta to jest tylko to jest papier jakby od kalendarza, jakby od bloku technicznego. Ten, na którym są obrazki po prostu. Wziąłem sobie, wyciąłem, miałem taki stary 2018 chyba, czy 19. No i sobie wyciąłem zaczep z kartonu, żeby dobrze się trzymał. No, model możecie też u mnie na Facebooku. No, nie, u mnie na Facebooku też wystawiony był. Najlepszy jaki był. To tylko Termit. No, a do następnego już przechodzimy. Kolejnym moim narzędziem pracy było dzisiejsze. Opryskiwacz wczoraj był zrobiony, a kolejnym to jest przewracarka Agrola. Wersja czerwona, jaką ma mój wujek, kiedyś pokazywałem na odcinku. Agrola, proszę bardzo. Tak zrobiłem na wymiar. Po prostu. Cały karton. Jeden zaczep karton. Cały to papier z kalendarza. Wykałaczki. Było robione wszystko tak o. Też zdjęcie z internetu. No, to tyle mogę powiedzieć z tym. Jeżeli no chcielibyście zobaczyć jeszcze tę moją owijareczkę, to proszę bardzo. Pokażę Wam już teraz. To jest moja owijarka, jak pamiętacie. Zaczep karton, wykałaczka, dwie wykałaczki, to jest drucik po środku. Cały blok wykorzystałem na nią, ale warto było. Taki model właśnie powstał. Dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Myślę, że Wam się modele moje spodobały. Widzimy się na kolejnym odcinku. Kiedy? Nie wiem kiedy, ale pewnie się widzimy. Na razie dzięki, cześć i w ogóle pa.